Na Szlaku Smaku, dzień dobry. Kolejny nasz odcinek, tym razem z Pogorzelicy. Jesteśmy w Sosnowym Lesie i w nim są oczywiście szyszki. A za nami szumi Bałtyk i tam między innymi można złowić turbota. Przygotujemy go dzisiaj w restauracji Albatros, do której zapraszam. No i jesteśmy w samym sercu Albatrosa. Pamiętam taki czechosłowacki serial Kobieta za ladą, a tu za ladą jest Dawid, który dowodzi tym miejscem.
Witam serdecznie.
Dawid, u Ciebie jest tak, że jak chcę zamówić rybę, a gramy dzisiaj, przypomnę, turbota, czyli taki skarb, czyli skarb, można powiedzieć, w Bałtyku, to ja tę rybę zobaczę wcześniej i mogę sobie wybrać, która będzie moja.
Dokładnie. Dokładnie. Za każdym razem pokazujemy klientowi porcję, może wybrać sobie odpowiednią dla siebie. Nie ma później zaskoczenia przy rachunkach.
Tak, że pół metra na talerzu.
Dokładnie. Przygotowujemy ją specjalnie dla każdego klienta. Ja mogę zaserwować turbota, którego mamy dzisiaj świeżego.
No to dobra, to w takim razie. Okej, to pokaż turbota, co tu mamy do wyboru. Ponieważ ja jestem sam, to wybiorę, myślę, że największego, czyli ten będzie, jeżeli mogę, dla mnie.
Idealny wybór.
Okej, powiedz w ogóle turbot to jest ryba, która jest popularna, o to ludzie pytają, to ludzie zamawiają, czy jednak trochę jest to znak zapytania, cóż to jest ten turbot?
Większość ludzi nie wie tak naprawdę, czym jest turbot i skąd ta ryba jest, ale zawsze edukujemy klientów. To jest ryba z naszego oczywiście polskiego morza, czyli stamtąd, dokładnie 100 metrów stąd.
Czyli stamtąd? Tak.
Bardzo ciężko ją złowić, ponieważ pływa głęboko przy dnie, żywi się, jest to drapieżna ryba, więc ma zupełnie inną strukturę mięsa i myślę, że to jest idealna ryba na dzisiejszy obiad dla Ciebie.
Szlachetne, ambitne mięsko, naprawdę za chwilę zobaczycie to podane, a tymczasem ten turbot będzie mój, ląduje na patelni i za chwilę widzimy się przy stoliku z turbotem i z Dawidem.
Ląduje na patelnię.
Do zobaczenia. Dwóch siedzi, jeden leży, my z Dawidem przy stole, pośrodku nas turbot i to się wydaje proste, tak? Usmażyć rybę, ale to wcale takie proste nie jest i chciałem Cię zapytać, jak oceniasz polską gastronomię, ale to po tej stronie drugiej, tam na kuchni. Jest z kim pracować, jest kogo zatrudnić?
O dobrego kucharza tak naprawdę trzeba się postarać.
Aha.
Jest to praca sezonowa, nie ukrywajmy. My mamy lokal otwarty od 10 czerwca, zamykamy 31 sierpnia, więc działa to tylko przez 2,5 miesiąca.
Mhm. Więc musisz dobrze skusić, żeby przyjechali.
Trzeba dobrze skusić, żeby przyjechali.
<laughs>
Mamy, możemy to nazwać kuźnią kadr.
Aha.
Pracownicy z zeszłych lat, z którymi mam dalej kontakt, którzy uczyli się na tej kuchni u mnie, przygodę mieli pierwsze, że tak powiem, z gastronomią.
Mhm. U Ciebie.
Przysyłają mi różnych Młodych adeptów sztuki gastronomicznej na kuchnię, bo wiedzą, że w sezonie trzeba ciężko pracować, jest gorąco, jest stresująca nieraz atmosfera.
I jest bardzo, bardzo smacznie. Jak przyjedziecie Państwo do Albatrosa, to oprócz tego, że zobaczycie Dawida, to zobaczycie także obrazki znanych ludzi, którzy tutaj jedli, więc zachęcamy. Wy tu też możecie zjeść. Powiedziałbyś mi smacznego, bo teraz już bym skupił się na tym, co na talerzu.
Smacznego!
Powiedział smacznego, więc jemy. Turbot jest oszałamiający, bajka. Przyjdźcie tutaj na turbota albo na każdą inną rybę. Warto. Chyba bardziej znana jest Beata z Albatrosa, ale turbot z Albatrosa też może stać się znanym. Serdecznie zapraszamy, żebyście właśnie tutaj smacznie przyprawili swoje wakacje. Na ścianach w Albatrosie zobaczycie zdjęcia znanych ludzi, którzy tutaj jedli i gotowali. Kto to jest? Przyjdźcie, sprawdźcie, zobaczcie. Czekamy także jak zwykle na Wasze komentarze, co jeszcze i gdzie jeszcze warto zajrzeć okiem naszej kamery w gminie Rewal, żeby było smakowicie. Do zobaczenia.